Cześć, dobry wieczór. Tym razem w wieczornych warunkach. Nagrywamy po nocy, kiedy dzieci już poszły spać. W nowym roku witamy Was, Misja Mocy, Majka i Mirek i kolejne nasze rozmówki, tematy. Liczymy, że ktoś to ogląda może czasem, więc coś tutaj każdy może sobie wziąć dla siebie, jakąś mądrość. Czasem zdarzy się powiedzieć. No a dzisiaj jest taki temat niełatwy na pewno, bo wydaje mi się, że każdy w swoim życiu to odczuł i od innych, i sam też wysyłał taką energię do świata. A mowa jest o obwinianiu, o winie. A temat jest, którym my dajemy taką sugestię o naszym sposobie myślenia, bo my uważamy, że to jest świat bez winy, że w tym świecie nie ma winnych, że poczucie winy, ogólnie obwinianie jest tylko i wyłącznie takim konstruktem naszego ego. No i powiemy sobie o tym, dlaczego tak uważamy. Majka, a ty jak uważasz? Bo ja mówię w liczbie mnogiej.
Mhm.
Za nas trochę. No ale powiedz, no wiem, że też tak uważasz, więc tak mogłem powiedzieć. Natomiast powiedz, jak to jest z tą winą, z tym poczuciem winy? To jest jakby jeden aspekt, poczucie winy, czyli ja czuję się winny, a druga strona to ja obwiniam kogoś za coś.
Mhm.
Jeżeli my w tytule mówimy nie ma winnych, no to dlaczego my obwiniamy innych ludzi, świat,
A żeby zrzucić odpowiedzialność. Bo tak jest, tak, bo tak jest łatwiej.
żeby zrzucić winę z siebie?
Kogoś obwinić i... No i nawet siebie też obwinić. Cały czas praktycznie.
No ale dlaczego siebie obwiniamy? Za co obwiniamy siebie?
No za błędy, za wszystko praktycznie <laughs> jesteśmy w stanie się obwinić.
No jeżeli nie ma błędów, coś takiego nie istnieje jak błąd. Wszystko jest lekcją, wszystko jest życiowym doświadczeniem i nie możemy zrobić inaczej, bo zawsze postępujemy najlepiej jak potrafimy, nawet w dniu dzisiejszym. Popełnię jakieś błędy, może nawet nagrywając to.
Mhm.
Ale czy to jest błąd? Czy lekcja? Czy życie? Może życie jest ciągiem błędów.
No myślę, że no nikt nam tego za bardzo nie wytłumaczył. Więc cały czas jak
Więc poczucie winy jakby zaczyna się od stwierdzenia tego błędu. I jeżeli jest błąd, no to od razu umysł egoistyczny powie, no to ktoś musi za to beknąć.
no, musi być winny. No tak.
Ktoś musi za to beknąć.
No tak, jak cały czas jest winny, winny. A można powiedzieć, że wszechobecna jest ta wina nam mówiona nawet w kościele.
Ja winny, moja wina, moja wina.
No, moja wina, moja wina. No i tak bierzemy tą winę na siebie i za wszystko tak naprawdę się winimy.
Mi pewnego razu, znaczy na pewno gdzieś to przeczytałem, na pewno sam na to nie wpadłem, to na pewno. Albo gdzieś to przyszło po prostu w jakiejś formie. Natomiast poczucie winy jest potrzebne do kontroli. Nasz umysł egoistyczny kontroluje nas poczuciem winy, obarcza nas winą za to, co się powiedzmy nie udało w cudzysłowie.
Mhm.
I poprzez to jesteśmy kontrolowani, można powiedzieć, sami przez siebie, przez tą część umysłu, która no, nie do końca jest naszym przyjacielem. I kontrolowania innych ludzi. Bo łatwiej jest kontrolować ludźmi, kiedy oni są w poczuciu winy.
Mhm.
Kiedy ty jesteś, obwiniasz siebie, bo coś tam, i ja coś zrobiłaś i powiedzmy ktoś to obróci i powie do ciebie, że jesteś winna, no to łatwiej to kontrolować. Za chwilę zrobisz coś, bo poczujesz się winna.
Mhm. No dobrze, a jak odbierasz to, jeżeli ktoś zrobił komuś krzywdę? No to też...
No i tu wejdziemy na wyższy poziom rozumowania. Trzeba wejść.
Mhm.
Że my wybraliśmy wszystko w tym życiu, co doświadczamy. Wszystko zostało przez nas wybrane, dogadane z innymi postaciami tego filmu, jakim jest życie. Więc jeżeli to ja wszystko wybieram, to ja wybrałem też tą krzywdę dla siebie. Ona ma mnie czegoś nauczyć.
Mhm.
Ona ma mi dać jakąś wartość, bo my z perspektywy umysłu nie potrafimy czasami zobaczyć tej wartości, ale z perspektywy całości widzimy, jak te zdarzenia, te krzywdy, te przykre jakieś sytuacje życiowe spowodowały, że my jacyś się staliśmy przez to.
Mhm. No tak, kiedyś też taki właśnie fajny cytat przeczytałam. Przeżyty i zrozumiany ból przestaje być bólem.
Dokładnie. I to jest bardzo mądre, bo wtedy ta mądrość twoja, dochodzisz do tego, że no ja wybieram wszystko w tym życiu, co się dzieje. I widocznie tak moja dusza, moja świadomość wybrała na to życie moje, że ja tego potrzebowałem, żeby wzrastać, żeby doświadczyć tego i później to zrozumieć.
Mhm.
A gdy to zrozumiem, nie ma tego bólu, nie noszę tej krzywdy, nie, tej winy, nie oskarżam innych, nie obwiniam.
No to jak można powiedzieć się tego pozbyć, tej winy? Jak przestać obwiniać?
Uznać przede wszystkim, że ten świat jest perfekcyjny. W każdym momencie, w którym się dzieje, jest tak, jak powinno być. <clears throat> No i teraz, czy rzeczywiście, jeżeli ktoś coś zrobi, nawet dla nas nieprzyjemnego, przykładowo, wjedzie w nas samochodem, zrobimy stłuczkę na przykład.
Mhm.
Co mi da, jak już to się wydarzyło, że ja obwinię tą osobę? Jaka energia wypływa ze mnie i czym ja obdarowuję ten świat, czyli tego drugiego człowieka, jeżeli go obwiniam? No niczym pozytywnym.
No myślę, że to jest takie karmienie się, że jak zrzucę na ciebie winę, no to wtedy już ja się czuję niewinna.
No ale czy muszę ja się wybielać? Skoro ja rozumiem, że
No zazwyczaj tak jest, zostaliśmy nauczeni.
no nas tak byliśmy nauczeni, no ale czy ja muszę się wybielać, skoro akceptuję wszystko, co jest w tym życiu
No to to podstawa. <laughs> Trzeba zaakceptować.
i coś się dzieje, no to ja nie rozumiem, że obwinianie kogoś, obwinianie też siebie, no bo łatwiej jest, tak mi się wydaje w moim odczuciu, łatwiej jest przestać obwiniać innych niż siebie, bo jednak bierzemy odpowiedzialność praktycznie za wszystko.
Niż siebie.
Jeżeli coś mi w życiu nie wychodzi, no to kurczę, jakoś tak na siebie biorę to, że ja coś zrobiłem nie tak, że coś tutaj popełniłem właśnie ten błąd, mogłem zrobić inaczej.
Mhm.
Ale no właśnie nie możemy, bo zawsze postępujemy w danej chwili najlepiej jak potrafimy.
Mm. No trudno też nam sobie wybaczyć.
I tu kolejny jest aspekt, no. Jeżeli noszę poczucie winy za coś, to znaczy, że nie wybaczyłem sobie.
No tak.
A poczucie winy blokuje nam dostęp do miłości. To jest bardzo proste. Bo jeżeli noszę poczucie winy do samego siebie za coś, czyli sobie nie wybaczyłem. A jak sobie nie wybaczyłem, no to miłość nie płynie.
Mhm. No nie, wtedy nie.
No nie. No bo jak? Więc poczuciem winy odbieramy sobie, można powiedzieć, taki kanał, którym może płynąć miłość. No i to czasami to jest tylko pstryk. Więc może ktoś oglądając to, słuchając, może mu kliknie i łatwiej będzie mu wybaczyć na przykład innym, na przykład sobie, pewne rzeczy, które się wydarzyły w życiu. I to automatycznie się czuje, jak od razu płynie miłość. Płynie taka wdzięczność, płynie zrozumienie, płynie spokój.
No i ja uważam śmiało już od jakiegoś czasu, że to jest miejsce, w którym my tutaj żyjemy, to jest miejsce, w którym nie ma winnych. Niczemu, bo wszystko to, co się dzieje w tym życiu, zostało tak wybrane. Żebyśmy my, jako poszczególne jednostki żyjące tutaj na tym świecie, mogli przypomnieć sobie, kim my jesteśmy i że tu chodzi głównie o miłość. A nie ma miłości bez wybaczenia. A nie ma wybaczenia, jeżeli noszę poczucie winy.
No, ale jednak jak są jakieś takie grube zbrodnie, no to już jest ciężko to komuś wytłumaczyć.
Z tego poziomu, z poziomu bycia tu. Ale jeżeli uznajemy, że my jesteśmy czymś więcej i byliśmy i będziemy jako świadomość, no to już z tamtej perspektywy wygląda to inaczej. Bo wiadomo jest, że jak ktoś robi komuś krzywdę, no to my jako te istoty takie czujące, no źle się z tym czujemy, tak? Nie chcemy, żeby tak było. Nie wolelibyśmy ten świat, żeby był usłany dobrymi ludźmi, takimi, którzy nie krzywdzą. No ale ja myślę, że my do tego jako ludzkość dążymy, że dobra w świecie jest coraz więcej, a nie coraz mniej.
Mhm.
Więc to jest może taka ewolucja. Patrząc na ludzkość 1000 lat temu, czy 2000 lat temu, to wyglądało inaczej. I może było mniej dobra niż jest teraz. Więc patrząc z perspektywy takiej ewolucji, no są te wzloty i upadki ludzkości. No ale tyle, ile żyjemy, to myślę, że jako ludzkość mogliśmy się już nauczyć, co jest wartościowe i ważne w życiu, w relacjach, bo głównie życie opiera się na relacjach. Mało kto z nas żyje w samotności całkowitej. No, to taki temat. Dajcie znać, jak wy uważacie odnośnie winy, obwiniania, poczucia winy. Czy to, co powiedzieliśmy, jest dla ciebie, dla was logiczne, jasne, czytelne? A może macie inne zdanie? Jeżeli tak, to podzielcie się i powiedzcie, jak patrzycie wy na świat z takiej perspektywy, właśnie jeśli chodzi o poczucie winy. No, a tymczasem, borem lasem,
Do następnego odcinka.
do zobaczenia, hej.
Do zobaczenia.
O, już pada.
To te baterie? Nie, jeszcze są dwie kreski.
Mhm. To nic, ale już jak miga, to...